Cześć, w tym materiale powiem Ci, jak sprzedawać w czasach koronakryzysu. Wirus zamknął nas w domach. Pandemia strachu opanowała cały świat. Zamknięto gospodarkę, firmy nie mogą funkcjonować, ponad 2 miliony pracowników z różnych branż, od beauty przez restaurację hotelową, turystyczną, galerie handlowe, usługi, to wszystko stoi, ludzie nie mogą pracować. A jednocześnie rachunki nadal są. Trzeba zapłacić mieszkanie, czynsz, samochód, przedszkole, opłaty pracownicze, opłaty biznesowe. To wszystko nadal trzeba opłacać, a więc skąd brać pieniądze? No oczywiście ze sprzedaży, ponieważ sprzedaż jest jedynym miejscem styku Twojego biznesu z rynkiem, na którym Ty zarabiasz. Czyli musisz chwycić za telefon i zadzwonić do klienta, ponieważ nie masz możliwości dzisiaj spotkać się z nim osobiście. Zatem co zrobić w takim razie, żeby sprzedawać skutecznie w tych trudnych czasach? Zarówno teraz, podczas kwarantanny, kiedy nie możesz wychodzić z domu, jak i później, kiedy już gospodarka będzie uwolniona, natomiast klienci będą w szoku. Będą w takich momentach trudnych, gdzie ich biznesy być może padną, być może będą na skraju wyczerpania. Firmy zwolnią pracowników, ci pracownicy stracą robotę, wpadną w problemy finansowe, w długi, w alkoholizmy, zaczną popełniać samobójstwa, będzie masa rozwodów. I to wszystko to nie jest tylko straszenie, tylko to jest przewidywanie potencjalnych konsekwencji tego, co teraz się wydarzyło. Dlatego ty, jako przedsiębiorca, jako sprzedawca, jako ktoś, kto zarabia na życie, oferując coś swoim klientom, musisz teraz w tym okresie zacząć te usługi oferować, nawet pomimo tego, że nie możesz wychodzić z domu. I w tym nagraniu chcę powiedzieć Ci o takich 5 strategiach na to, jak Ty możesz sprzedawać w tym momencie, aby skutecznie docierać ze swoim produktem do klientów. Strategia numer 1. Pamiętaj o koronakryzysie. Brzmi to banalnie i być może jest to dla Ciebie oczywiste, ale jednak nie dla wszystkich. Dlaczego? Ponieważ dzwoniąc teraz do klientów, możesz mieć taki opór i obawę związaną właśnie z tym, że oni są w trudnej sytuacji materialnej, że ich biznes ledwie zipie, że ich firma straciła możliwość zarabiania pieniędzy, a więc no nie chcesz do nich dzwonić, no bo po co, tak? Skoro i tak nie będą chcieli od Ciebie niczego kupić. Czyli w Twojej głowie już na początku pojawia się pewne ograniczające przekonanie, które nawet nie pozwala Ci na to, żeby chwycić za telefon, czy żeby pomyśleć o tym, żeby zadzwonić do klienta. A nawet jak już zadzwonisz i nawet jak już się zdecydujesz na to, żeby zadzwonić, to udajesz, że nie ma tematu koronakryzysu. I to jest Twój pierwszy błąd. Dlatego pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, żeby mówić, żeby rozmawiać właśnie o tym, co się wydarzyło. Ba, żeby samemu ten temat inicjować. Żeby dzwoniąc do klienta już na dzień dobry powiedzieć o tym. Proszę Pana, zdaję sobie sprawę z tego, że być może nie jest to najlepszy czas na rozmowę ze względu na to, co właśnie się dzieje. Ale postanowiłem zadzwonić i powiem od razu wprost, ta rozmowa będzie miała charakter handlowy. Powiem dokładnie, z czym do Pana zadzwoniłem i po tym czasie sam Pan zdecyduje, czy chce Pan zrobić kolejny krok, czy chce Pan skończyć na tym i po prostu odłożymy ten temat na później. Możemy tak się umówić? Czyli nie udawaj, że nie ma tematu koronawirusa. Nie udawaj, że biznes klienta funkcjonuje normalnie. Nie udawaj, że wszystko jest w porządku. Nie. Ty wręcz zachęcaj i inicjuj taką rozmowę. Dlaczego? Ponieważ to będzie ważne przy drugiej strategii.
Druga strategia to zrozum sytuację swojego klienta. Na tym etapie ważne, żebyś wykazał się empatią. Model sprzedaży, który dzisiaj będzie ważny i potrzebny, to nie ten, gdzie handlowiec będzie chciał coś na wszelką cenę sprzedać klientowi, coś wcisnąć mu, byleby tylko on kupił, a handlowiec zgarnął prowizję, tylko ten model sprzedaży, który teraz, w nadchodzących latach, w czasach kryzysu będzie jedynym skutecznym, to będzie taki model sprzedaży autentycznej. Autentycznej, czyli spotkania człowieka z człowiekiem. A więc w drugim kroku wykaż się empatią. Zrozum sytuację, w jakiej klient się znalazł. Wejdź raczej w rolę psychologa, terapeuty, księdza, przyjaciela, aniżeli sprzedawcy czy handlowca. O co mi chodzi dokładnie? Chodzi mi o to, żeby rozmawiając z tym klientem, żebyś autentycznie chciał zainteresować się sytuacją, w jakiej on się teraz znalazł. Jeśli jego biznes właśnie pada, to porozmawiaj z nim o tym. To jest trudna rozmowa i dla niego to jest trudny czas. Ale czasem wystarczy komuś wygadać się, nawet obcemu, nawet dużo lepiej obcemu niż członkom swojej rodziny, po to, żeby zrobiło nam się lżej. Czasem wystarczy, że ktoś nas wysłucha i powie, że nam współczuje, że jest mu przykro albo że rozumie sytuację, w jakiej się znaleźliśmy, po to właśnie, żebyśmy my poczuli się lepiej we własnej skórze i żeby to otworzyło nam nowe możliwości, nowe horyzonty, żeby spadły nam klapki z oczu i żebyśmy zaczęli kombinować, czyli myśleć, jak możemy wyjść z sytuacji, w jakiej się znaleźliśmy. Dlatego druga strategia to koniecznie wykaż się pewnego rodzaju przyjacielskim podejściem. Dzwoniąc do klienta, pytaj o to, jak sobie teraz radzi, co jest teraz dla niego najważniejsze, jak jego biznes ucierpiał czy nie ucierpiał w tym starciu z koronawirusem. Zapytaj się, jakie ma plany na przyszłość. Poproś go o to, żeby powiedział Ci, czy w ogóle jest przestrzeń do tego, żebyście mogli zrobić jakiś deal w przyszłości, w sytuacji, kiedy on Ci powie, że teraz to nie jest dobry moment na rozmowę, nie chcę o tym rozmawiać, proszę zadzwonić do mnie za jakiś czas. W porządku, zadzwonię. Trzecia strategia to ustal strategiczne branże. Nie ma sensu dzisiaj kontaktować się z klientami, których biznes naprawdę przestał funkcjonować i dzisiaj absolutnie niczego od Ciebie nie kupią, bo sami nie wiedzą, czy właśnie dziś dorobek ich 25-letniego prowadzenia biznesu nie idzie z dymem, nie idzie na dno. No przykładem takiej branży są dzisiaj branża turystyczna, która całkowicie straciła płynność finansową, ponieważ ludzie nie podróżują i być może przez wiele miesięcy jeszcze nie będą podróżować. Branża turystyczna niestety dzisiaj jest w mega trudnej sytuacji, a więc dzwonienie do tego klienta po to, żeby coś mu sprzedać, mija się z celem. Dzwonienie do tego klienta po to, żeby sprawdzić, jak mogę mu pomóc, tak, to jak najbardziej ma sens. Ale jeśli Ty dzisiaj oczekujesz, że będziesz sprzedawał, czyli oczekujesz tu i teraz, dzisiaj pieniędzy za sprzedaż własnego produktu, no to nie znajdziesz tych pieniędzy w tych branżach, które dzisiaj nie funkcjonują. Czyli hotelarstwo, turystyka, kosmetyczki, fryzjerzy, solaria, siłownie.
Dziś, na dzień dzisiejszy te branże nie funkcjonują, a więc dzwonienie do nich teraz niestety, ale nie do końca ma sens. Powtarzam, jeśli chcesz tu i teraz spieniężyć swoją usługę. Jeśli jesteś natomiast gotów odroczyć gratyfikację i zyskać pieniądze za x miesięcy, to tak, jak najbardziej. Dlatego teraz ustal sobie strategiczne branże, które mogą być zainteresowane Twoim produktem, które dziś mogą chcieć go kupić pomimo sytuacji, w jakiej znalazła się nasza gospodarka. Ponieważ zawsze jest tak, że jedna branża radzi sobie lepiej, druga gorzej, więc jeśli X branży nie działa, to działają inne branże. Pomyśl o tym, komu jeszcze mógłbyś zaproponować swoją usługę. Być może konieczne będzie z Twojej strony stworzenie sobie nowego awataru Twojego klienta docelowego. Być może będzie trzeba znowu na nowo określić niszę, grupę klientów, do których chcesz oferować usługę. Może będziesz musiał zmodyfikować trochę swoją usługę. Usiąść jeszcze raz z kartką papieru i przeanalizować, co możesz zaproponować tym branżom, którym do tej pory nie proponowałeś swoich rozwiązań. W jednym z poprzednich nagrań o 6 strategiach przetrwania mówiłem o tym, że najważniejsza teraz będzie elastyczność, czyli umiejętność szybkiego dostosowania się do zmieniających się okoliczności. A więc zamiast ubolewać i płakać nad tym, że Twoja branża dzisiaj nie funkcjonuje, bo nie ma pieniędzy na zakup, bo nie wie, czy będzie funkcjonować dalej, to nie ma sensu płakać nad tym tematem, tylko trzeba się zastanowić, ok, to która branża dziś może ode mnie chcieć kupić to, co jej oferuję. I wtedy do tej branży się odezwać. Strategia numer 4 to zasiej ziarno. I dla tych wszystkich, którzy dzisiaj mają jakąkolwiek poduszkę finansową, są w stanie przetrwać kolejne 2, 3, może 5, a może jeszcze więcej miesięcy i nie musisz dzisiaj brać pieniędzy za swoją usługę, to jest to doskonały czas na to, żeby zasiewać ziarno. Żeby skontaktować się po pierwsze z Twoimi klientami, którzy do tej pory od Ciebie kupowali, po to, żeby zapytać, co u nich słychać, jak sobie radzą, co jest teraz dla nich ważne, jakie mają plany na wyjście z tej sytuacji. Po drugie, zaproponować im możliwość skorzystania do sprzedaży jakiegoś Twojego produktu. Zaoferuj im coś nowego, czego jeszcze nie kupowali od Ciebie i sprawdzaj, jak na to zareagują. Jeśli stwierdzą, że to nie jest dobry moment i nie chcą rozmawiać, to nie nagabuj, nie bądź nachalny, nie próbuj im teraz tego sprzedawać, tylko zostaw ziarenko, zasiej ziarno i zostaw po sobie przyjemny zapach. Po to, żeby za 3-6 miesięcy, kiedy część rzeczy wróci do normy, móc się znowu do nich odezwać i nawiązać do tej rozmowy sprzed 6 miesięcy. To jest dla tych ludzi, którzy dzisiaj nie mają noża na gardle i mogą sobie pozwolić na to, żeby nie sprzedawać tu i teraz. Ale jeśli musisz sprzedawać tu i teraz, to przejdź do piątej strategii. Piąta strategia to zbieraj plony. Jeśli musisz sprzedać tu i teraz Twojemu klientowi, to postaraj się maksymalnie, maksymalnie pokazać mu wartość, jaką Twój produkt, usługa mu dostarczy i udowodnij mu, że jeśli dziś od Ciebie to kupi, to w ciągu kolejnych tygodni, miesięcy jego biznes na tym zyska. Albo zyska więcej pieniędzy, albo straci mniej pieniędzy, albo zyska więcej czasu, albo zwiększy swoją elastyczność w działaniu. Jego biznes będzie bardziej płynny, bardziej funkcjonalny, bardziej elastyczny właśnie. Jeśli nie masz takiej usługi, nie oferujesz takiej usługi rynkowi, no to być może nie powinieneś jej w tym momencie sprzedawać i powinieneś się przebranżowić.
Ale jeśli masz taką usługę i możesz udowodnić klientowi tu i teraz wyniki, to nie bój się sprzedawać, nie krępuj się. Ja oferuję usługę polegającą na zwiększaniu sprzedaży w biznesach. Potrafię wejść do Twojego biznesu i w ciągu 2-3-dniowego szkolenia nauczyć Twoich handlowców takiego sposobu sprzedawania, że w ciągu następnego tygodnia są w stanie zwiększyć wyniki o kilka, kilkanaście procent. Potrafiłem zwiększyć wynik w jednej z firm z 200 tysięcy miesięcznej sprzedaży na 1 100 000. W bankach, których bardzo dużo szkolę, różnych marek, nie mogę mówić jakich, potrafię zrobić szkolenie, gdzie w ciągu 3 dni uczę handlowców takich metod sprzedaży, że oni w ciągu następnych 5 dni są w stanie sprzedać kredytu na 1 000 000 złotych. I teraz do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeśli masz takiego skilla, masz taką usługę, masz taki produkt, to nie powinieneś się krępować go teraz oferować. To ty właśnie teraz powinieneś chwycić za telefon i właśnie teraz zadzwonić. A kiedy klient będzie ci mówił, że to nie jest dobry moment na rozmowę, że to nie jest dobry czas na współpracę, to być może nie pokazałeś mu, dlaczego właśnie teraz jest najlepszy moment na taką rozmowę. Być może nie pokazałeś mu, jak rozmowa z tobą 2-3 minutowa pokaże mu, ile on pieniędzy może zyskać w swoim biznesie, nawet jeśli gospodarka nie zostanie odblokowana. Banki potrafią i mogą funkcjonować zdalnie i mogą sprzedawać swoje usługi w sposób telefoniczny. A więc szkolenie dla takiej placówki bankowej w moim wykonaniu również jest możliwe właśnie metodą telefoniczną, zdalną, online'ową. A więc zastanów się, jak ty możesz klientowi w ciągu krótkiego okresu czasu wygenerować zysk, zmniejszyć stratę, dać mu jakiś profit, dzięki któremu on będzie chciał kupić od ciebie tu i teraz. Koronawirus minie, kwarantanna minie, ale kryzys zostanie z nami na kolejne kilka, być może i kilkanaście lat. Kryzys na trwałe zmieni sposób, w jaki będziemy się komunikować, w jaki będziemy robić biznesy. Komunikacja z klientem w czasach kryzysu będzie wyglądała inaczej niż wtedy w czasach prosperity. Dziś jeszcze bardziej będziesz musiał postawić na takie miękkie umiejętności słuchania, docierania do prawdziwego sedna problemu, komunikowania się z klientem, budowania zaufania. To będzie klucz, ponieważ klienci staną się nieufni, ponieważ będą mieli mniej pieniędzy i będą bardziej oglądać każdą złotówkę. Dlatego Twoim interesem i Twoim zadaniem jest dziś nauczyć się być autentycznym. Szkoda, że nie uczą nas tego w szkole. Szkoda, że w biznesach, w korporacjach, w małych przedsiębiorstwach musimy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Musimy nosić maski, ponieważ ta maska chroni nas przed tym, żeby ktoś nie odkrył tak naprawdę, jacy jesteśmy. A kiedy pozwolisz sobie zdjąć tą maskę i tak naprawdę spotkać się jak z człowiekiem, człowiek z człowiekiem, sprzedawca z klientem, to wtedy ten klient otworzy się przed tobą i wtedy będzie chciał kupować od ciebie. I to jest dzisiaj sposób na sprzedaż. I to jest twoje zadanie, żeby tego się właśnie nauczyć, żeby mówić wprost, żeby być prostolinijnym, żeby mówić jak jest.
Żeby kiedy klient ewidentnie próbuje zbyć Cię i spuścić Cię na drzewo, mówiąc, że no zastanowimy się, to nie masz teraz czasu na to, żeby czekać 6 miesięcy na to, czy klient Ci powie działamy, czy nie działamy. Musisz uzyskać deklarację teraz. Albo działamy dziś, albo jak nie działamy dziś, to działamy za 3 miesiące, ale czy na pewno te 3 miesiące są realne? A więc nie pozwól na to, żeby klienci, którzy potencjalnie mogą kupić od Ciebie usługę i potrzebują tej usługi, ba, Ty możesz im dostarczyć ekstra wartość, żeby oni wpłynęli na Ciebie mówiąc nie, ja nie chcę, nie potrzebuję, proszę do mnie zadzwonić innym razem. A przegrasz tylko dlatego, że będziesz niewystarczająco nieustępliwy, że zabraknie Ci tej odwagi wewnętrznej do tego, żeby powiedzieć klientowi, proszę Pana, nie dzwoniłbym Pana bez powodu. Wiem, w jakiej trudnej sytuacji Pan się znalazł. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to najlepszy moment na rozmowę, ale zdaję też sobie sprawę, że pomogłem takim firmom jak Pana i mogę zwiększyć Pana sprzedaż w ciągu następnych 2, 3, 5 miesięcy. Albo mogę pomóc Pana biznesowi zmniejszyć straty związane z koronawirusem w ciągu x miesięcy. Tylko musi Pan mi dać chwilę, podziałajmy. Niech Pan mi zaufa, zróbmy to. Sam Pan zdecyduje potem, jaki kolejny krok robimy. To jest ta nieustępliwość, której dzisiaj będziesz potrzebował. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, to zerknij również na inne nagrania, jak prowadzić biznes w kryzysie w 2022 i jakie są strategie przetrwania 2020 roku. Ja Ci dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.